Inwestycje w infrastrukturę w Polsce są w tym momencie bardzo, bardzo intensywne i to wynika z kilku powodów. Po pierwsze, Polska jest beneficjentem środków unijnych, które są przeznaczone również na ten cel, a dodatkowo inwestorzy prywatni rozwijają sieci, rozwijają zasięg swojej infrastruktury, tak jak na przykład UPC, które niedawno ogłosiło, że chce praktycznie podwoić dotychczasowy zasięg sieci z 3 milionów do 6 milionów gospodarstw domowych w Polsce. To są bardzo ambitne plany i żeby je zrealizować, potrzebne są oczywiście środki finansowe. W tym obszarze wspiera nas skala i szczególnie właśnie w tych przemysłach, które wymagają dużych inwestycji, skala ma znaczenie. Z drugiej strony są to również wszystkie ułatwienia regulacyjne, tak? Znoszenie barier w procesie inwestycyjnym, przyspieszanie procesu inwestycyjnego, ułatwianie dostępu do budynków i rozwijania tej infrastruktury. Przejmowanie innych podmiotów na rynku jest jednym z naszych strategicznych celów. Poza inwestycjami w nowych obszarach, w których nas jeszcze nie było, chcemy się rozwijać właśnie poprzez akwizycję. Polski rynek, polski sektor kablowy jest niezwykle rozdrobniony. Tutaj jest blisko 500 operatorów kablowych, podczas gdy w zachodniej części Europy mamy do czynienia na przykład w Wielkiej Brytanii z jednym dużym operatorem kablowym, który konkuruje wtedy też na innych zasadach z operatorem zasiedziałem telekomunikacyjnym czy operatorem satelitarnym. Tak? I teraz też obserwujemy taki trend na pozostałych rynkach. I to jest naszą ambicją. Tak? Zajmujemy się nie tylko przejmowaniem małych operatorów. W ostatnich latach przejęliśmy kilka nowych podmiotów, ale również cały czas stawiamy sobie za cel konsolidowanie tych większych podmiotów.